Inter-Welm prezentuje Skodę Octavia z silnikiem benzynowym jeden pięć o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Prezentowany pojazd jest w wersji Style. Samochód posiada felgi aluminiowe. W skład wyposażenia wchodzą także światła do jazdy dziennej L E D. Światło można ustawić na tryb sterowania automatycznego. Przednie fotele są podgrzewane. Do dyspozycji jest ekran dotykowy do sterowania radiem, telefonem czy nawigacją. Pojazd posiada dwustrefową klimatyzację automatyczną. Kierowca ma do dyspozycji także tempomat. Kierownica wielofunkcyjna pozwala w łatwy sposób sterować radiem oraz rozmowami telefonicznymi. Lusterka są sterowane elektrycznie z funkcją podgrzewania. W skład wyposażenia wchodzi także kamera cofania. Samochód jest sprzedawany w programie Das WeltAuto oferującym sprawdzony przebieg, pochodzenie oraz stan techniczny. Na pojazd udzielana jest gwarancja. Samochód jest do obejrzenia w naszym salonie Inter-Welm w Bielsku-Białej przy ulicy Sarni Stok jeden. Aktualna cena znajduje się na Otomoto.